Siemanko, witam was serdecznie w kolejnym odcineczku. A dzisiaj witam was w odcinku moim drugim Cleverbota, więc nic mi nie pozostało, jak was tylko zaprosić do oglądania tego fantastycznego odcinka z Cytrynem i Cleverbotem. No siemaneczko, siemaneczko, tak jak mówiłem przed intrem, witam was w kolejnym odcinku z Cleverbota, to jest mój już drugi odcinek z Cleverbota i dzisiaj sobie po prostu pogramy w Cleverbota. Jest po szkole, poniedziałek, <laughs> godzina 14:45, idealnie. I dobra, zadamy mu jakieś pytanie. Co robisz? Kocham cię, what the... <laughs> Kocham cię, what the fuck. <laughs> Ja nie mogę, kocham cię. Ja ciebie też. Ciebie też. Myśli Cleverbot. Myśli. Le ja bardziej. Ja bardziej. Nie, bo ja. Nie, bo ja.